Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić tapetę w telefonie MOTOROLA Edge Plus. Na początku przechodzimy do aplikacji ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki tapeta. Tutaj wybieramy opcję tapety animowane lub tapety lub zdjęcia. W opcji zdjęcia możemy wybrać nasze zdjęcia, które wykonaliśmy, screeny lub pobrane obrazy. W opcji animowane tapety mamy dostępne animowane tapety w telefonie, natomiast w opcji tapety możemy wybrać jedną z tapet, która nas interesuje. Gdy już wybierzemy tapetę, którą chcemy ustawić, możemy zobaczyć, jak ona wygląda na ekranie blokady oraz na ekranie głównym. Możemy też rozszerzyć ją na cały ekran i wybieramy, czy chcemy ustawić ją tylko na ekran blokady, czy na oba ekrany. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!